Witam, z tej strony Radosław Salak z bloga moneygrabbing.co.uk. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o pewnym fajnym prezencie. Tak, zgadza się, mam dla Ciebie Google Nest Hub oraz Google Home Mini. Coś podobnego do Alexy. Możesz to mieć totalnie za darmo. Jest to warte około 150 funtów. Jeśli zrobisz jedną małą czynność, a dokładnie zmienisz dostawcę prądu i gazu do konkurencyjnej firmy. Możesz to zrobić z moją pomocą lub po prostu wejść na blog. Możesz w wyszukiwarce wpisać Google Nest Hub czy bonus, prezent, cokolwiek. Zostaniesz przekierowany na ten artykuł i na końcu tutaj jest podany link. Również na blogu masz zdjęcia, gdzie jest pokazane po kolei, jak to robić. A teraz ja Ci nagram i pokażę, w jaki sposób tutaj. Jedyny myk jest taki, że musisz podać numer referencyjny. No bez tego wiadomo, nie dostanę wynagrodzenia, a współpracuję z firmą. Jestem oficjalnym przedstawicielem Shell Energy. Więc musisz wstawić mój numer referencyjny. Wcisnąć submit. Następnie należy podać jakiś postcode, który tam jakiś tu mam już zachowany. Firma sprawdzi, czy działa w Twoim rejonie. Może zaznaczyć tylko prąd lub prąd i gaz. Najczęściej ludzie, właściwie chyba w 10 przypadkach, 10% przypadków ludzie mają u jednego dostawcy prąd i gaz. I byłoby dobrze, żebyś wiedział, jakie masz zużycie. Dzięki temu jesteś w stanie określić, ile możesz zaoszczędzić. Oczywiście można zrobić jakąś tam symulację, ale niestety nie będziesz wiedział, ile zaoszczędzisz, czy będzie się tobie w ogóle opłacać przejście do nowego dostawcy. Wszystkie dane są podane w rachunku. Jeżeli nie potrafisz ich znaleźć, to zapraszam do kontaktu, wróć na bloga. Możesz wejść w zakładkę w kontakt i po prostu wypełnić formularz i wysłać do mnie wiadomość. Wróćmy do Shell Energy, tak? I jak już weźmiesz przykładowy rachunek ostatni, no to powinieneś mieć podane zużycie w kilowatach za rok. Tutaj wpisujesz ewentualnie w funtach. To samo dotyczy gazu i tutaj jest taki checkbox, w którym się pyta, czy masz Economy 7 meter. Chodzi tu o to, czy masz taryfę po prostu dzienną i nocną. Niektórzy mają ustawione, to się różnie nazywa w różnych firmach, ale chodzi o to, że są dwie różne stawki za dzień i za noc. Jak nie wiesz, nie jesteś pewny, po prostu nic nie naciskaj. Następnie należy zaznaczyć obecnego dostawcę, nie wiem, wybiorę jakiegoś E.ON dla przykładu. No, czy masz tego samego, czy nie. Tutaj zaznaczyłem, że nie jest.
I tu z powrotem, że prąd i gaz jest u tego samego. Należy wybrać jakąś tam taryfę. To oczywiście też masz podane na obecnym rachunku, do kiedy jest ważna, a ewentualnie możesz napisać, że nie jesteś pewny. Zaznaczyć monthly direct debit. Tu jest taka adnotacja, że osoby tylko i wyłącznie, które mają płatność miesięczne z konta są pobierane, mogą przejść, czy tam kwartalnie. Chodzi o to, że osoby, które doładowują na karty, no nie mogą skorzystać z tej promocji. No i oczywiście online, bo teraz już nikt się nie bawi w te rachunki wysyłane pocztą. W tym przypadku po prostu trzeba wybrać online. Można dać post, but odradzam. Po co tyle papieru zbierać? Szanujmy drzewa. I są tutaj pierwsze wyliczenia. To jak widzisz, są trzy różne taryfy. Mamy fixed rate na różne długości. No powiem tak, że to jest dobre, z tego względu, że masz gwarantowaną cenę przez określony czas, dla przykładu od 19 miesięcy aż do 36 miesięcy. I tak jak widzisz, ceny również im dłuższy kontrakt, tym ceny są wyższe. To, co jest ważne, żebyś zwrócił uwagę, to jest to Twój bonus. Bo tak jak widzisz, tutaj w pierwszej taryfie tego nie ma, czyli za 95 funtów jest tutaj Twój bonus. Jest też w kolejnej, tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Oczywiście dostaniesz jeszcze zniżki w ramach Shell Go Plus. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów, naciśnij Find Out i tutaj masz informację, jak to idzie i dokładne obliczenia, porównania z obecnym dostawcą, więc możesz dokładnie sprawdzić, czy będziesz taniej, czy będziesz więcej płacił, czy mniej. Sprawa jest prosta. Jeżeli wychodzi, że zaoszczędzisz, to przechodzisz. OK. Widzisz, naciskasz Choose Plan. I dalej tu już jest standardowy formularz. Musisz po prostu wybrać adres, ile tam lat mieszkasz. Firma wymaga sprawdzenia 3 lat wstecz. Jeżeli jest mniej, to musisz podać po prostu jakiś tam poprzedni adres, gdzie mieszkałeś. Dane teleadresowe, datę urodzenia, e-mail i tutaj się jeszcze pytają, czy masz smart meter. To jest, nie wszyscy to posiadają, to jest takie coś, że po prostu firma może sobie sama sprawdzić online co pół godziny. Nie musisz chodzić z kartką i zapisywać i podawać na stronie internetowej. Jeżeli nawet nie jesteś pewny, to po prostu nic nie zaznaczaj. I tutaj jest jeszcze dodatkowy serwis w przypadku, jeżeli jesteś jakiś chory na emeryturze, czy masz problemy ze zdrowiem, to jeżeli zaznaczysz to, to firma się skontaktuje z tobą i się wypyta, w czym będzie mogła tobie pomóc.
Tutaj już nie będę tego wypełniać. Kolejnym krokiem jest po prostu podanie do płatności direct debit, czyli z konta i procedura przejścia trwa 3 tygodnie. Ty praktycznie nic nie robisz. W momencie wypełnienia tego formularza już masz spokój. Firmy między sobą się dogadują. Ty tylko musisz dostarczyć tak zwany w dniu przejścia stan obecny licznika. Jeżeli oczywiście nie masz smart meter, bo jak masz smart meter, to firma sama jest w stanie sobie to odczytać. Zapraszam na bloga moneygrabbing.co.uk, gdzie masz po prostu informacje. Zaraz Ci puszczę filmik, czym właściwie jest Google Nest Hub, żebyś mógł sobie zobaczyć i posłuchać. Więc dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia do kolejnego.